Codziennie pod Warszawskim Pałacem Kultury odbywa się prawdziwe polowanie na ulicznych handlarzy. Miejscy urzędnicy ze strażnikami miejskimi w roli obstawy wlepiają straganiarzom mandaty i upomnienia, a nawet konfiskują towar.
I to wygląda w ten sposób, że przyjeżdża urzędnik, informuje, że proszę się zwinąć. My mówimy nie, bo na jakiej podstawie. Przychodzi drugi raz, za trzecim razem przyjeżdża, nawet nie podchodzi, nie przedstawia się, tylko białe wory w ręku i naprzód zaczyna pakować towar. Czyli odbywa się kradzież.
Nie ma nakazu sądowego, żeby nam zabierać towar. Nam zabierają na siłę towar. Nie to, że my nie mamy możliwości się spakować po prostu.
Zgodnie z prawem ratusz powinien zwrócić zajęty towar w ciągu 3 dni. Powinien, ale nic sobie nie robi z ludzi, którzy na zwrot muszą czekać tygodniami.
Pan pełniący obowiązki tego miasta, pan Marcinkiewicz, powinien też się zastanowić, na co on zgodę wydaje. Bo ci ludzie naprawdę nie chcą nic złego robić. Oni po prostu są do tego zmuszeni, żeby pracować. Po prostu nie ma socjalu, nie ma nic. Ci ludzie są naprawdę, jak ja widzę, doprowadzeni do desperacji.
My chcemy żyć uczciwie, normalnie, płacimy podatki i chcemy być ludźmi, a nie gorzej niż śmiecie, bo śmiecie mają swoje miejsce w śmietniku, a my nie mamy żadnego.
Doprowadzeni do granic wytrzymałości handlarze zapowiadają walkę z bezwzględnymi urzędnikami. Nie zamierzają jednak dochodzić swoich praw przed sądem, ale stanąć do prawdziwej bitwy na noże.
Nie wiem, przyjdę tu z nożem, kupię sobie broń nielegalnie i będę tu stała pod bronią. Proszę, mogą mnie zamknąć do psychiatryka, nie wiem, ja mam 10-miesięczne dziecko i nie chcę nic, tylko chcę tutaj normalnie żyć.
To prawdziwa paranoja, że urząd miasta najpierw pobiera opłatę za handel, a następnie siłą usuwa handlarzy. Ciekawe, co powiedzieliby urzędnicy, gdyby to im nagle kazano spakować wszystkie manatki. Nina Kołakowska, Superstacja.